Siemanko, dzisiaj nagrywamy spidranto Minecrafto. Tak, spidranto Minecrafto. Okej, także dzisiaj będziemy robić speedrun Minecraft i moim challenge'em jest przejść speedrun Minecraft mniej niż 30 minut. Także ja nastawiam stoper, oj, coś się tutaj zepsuło, bo to ma być game mode survival, okej. Coś się zepsuło. Dobrze, także speedrun to Minecraft to 3, 4. Nastawiłem stoper, wy go nie widzicie, ale trudno. Okej, także ja już biegnę. Speedrun to Minecrafto. Speedrun to Minecrafto. No dobra, zbieram patyki, zbieram patyki. No nie, nie zebrało się. O, speedrun to Minecrafto. O, skarb znalazłem, jak fajnie. Speedrun to Minecrafto. Dobra, zabieramy wszystko stąd. I fajnie, speedrun to Minecrafto. Dobra, wszystko zabraliśmy, teraz czas założyć armora. O, już dobrze nam idzie. A i widzicie tam ten zamek? Idę do niego. Okej, także chodźmy. Speedrun to Minecraft to zrobić. Okej. Także ja robię speedrun to Minecrafto. O, fajne ity. No tego nie biorę. O, jakiś iron przyda się i buciki. Nowe buty. O, jabłuszka. O, złote jabłko przyda się bardzo. Moc 5, no dobra, jakieś kupa pupa. No nie najgorsze te skrzynki, ale trochę słabe. Dobra, złote jabłka, żelazo. Gold się może przyda. Okej. O, jakieś fajne itemki tutaj są. Trochę słabe te skrzynki, ale no. Lepsze być nie mogły. Niestety. Okej, teraz niszczymy te TNT. I mamy TNT, no więc win. Oj, gdzieś zgubiłem trochę. Ale mam dużo TNT już. I mam też dużo klocków, także możemy stąd wyjść na spokojnie. Znaczy nie możemy wyjść właśnie, bo mamy za mało klocków. Ale trudno, trzeba sobie coś poradzić. Dobra, wychodzimy na górę. Okej, speedrun to Minecrafto. Wow, jakiś chomik tam biega. Dobra, chomikuje.pl z niego. O, tam nic nie ma. O, widzicie, wioska, ale szczęście, ale farta mam. Znalazłem wioskę. Okej, idziemy. Speedrun to Minecraft robimy.
Przydałoby się trochę drewna. Ale okej, speedrun to Minecraft to musimy znaleźć łóżka. Ale to będzie bardzo trudne, ale spróbujemy. O, już jedno łóżko jest. Następne łóżko, jakaś skrzynka. A, nubowa, ale no trudno. Chlebek, przynajmniej jedzenie, więc nie jest tak źle. Ale przez przypadek zrobiłem punkt odrodzenia, ale nieważne. Dobra, biegniemy. O, następne łóżko. Następne. O, tutaj jest dużo łóżek, widzę. Więc wezmę sobie je. Nabieram wystarczająco łóżek. O, czy to jakaś skrzynka? Aha, bo ja już ją zabierałem. O, siano. Zabieram je. Przyda się. Do zrobienia. Pro player, pro player. Okej, dobra, ja się muszę shealować i znaleźć jakieś drewno. Speedrun to Minecraft to tutaj już 3 minuty speedrun to Minecraft to robię, prawie 4. Ale no, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, idziemy w podróż poszukiwać drewno. Idziemy szukać drewna, idziemy szukać. Tylko gdzie drewno jest? Gdzie drewno jest? To jest trudna zagadka. Drewna chyba nigdzie nie ma, ale no trudno. Trudno, trudno. Tylko potrzebuję crafting table, by mi się przydało, okej. A, tak, zapomniałem sprawdzić, czy jest sekretna skrzynka w wiosce, bo w zaginionych wioskach czasami mogą być fajne skrzynki. To jest, jak widzicie, zaginiona wioska. Teraz sprawdzę, czy jest sekretna skrzynka. O, jest, jak fajnie. Ciekawe, jakie item. A, no, nubowe coś, ale dobra. Nie najgorzej. O, jedno łóżko przyda się. Dobra, możemy stąd wyjść. Szybko, szybko. Na speedrun to Minecraft robimy. Trzeba się teraz wrócić. Szukamy drewna, szukamy drewna. Albo będzie trzeba zrobić portal do Netheru, lawapulkę znaleźć, albo znaleźć zaginiony portal.
O, czy to właśnie zaginiony portal? Tak, i nawet uruchomiony. Zobaczmy, jakie itemy. Zaklęte złote jabłko jakieś, dobra, może być. To jakieś nubowe, dobra, tego nie biorę. A dobra, wywalę to. No dobra, jakieś nubowe. O nie, jakiś goblin się tu zrespił. Dobra, wchodzę do środka. Jestem już w środku. Przydałoby się znaleźć fortecę, bo... O nie! To jest ten świniak słodki. Musimy uciekać. Bo świniaki są bardzo potężne. Dobra, biegniemy. Szybko. O, znalazłem fortecę bazaltową. Bazaltówę znalazłem. Znaczy nie, jak to się nazywało, no fajne. O, neterytę, fajnie. Ochrona przed wybuchem, ochrona przed wybuchem, fajnie, fajnie. No trochę jedzonka, no może być. Zaklęte złote jabłko. No i muszę coś zrobić. Zrobię sobie taką klatę neterytową. O, ale fajnie. A, teraz jestem niezniszczalny. Aha. O nie, oni za mnie idą. Uciekam szybko. Szybko, szybko. No nie, coś nie działa portal. No nie, no nie. Jest, speedrun to Minecrafta. Oj, oj. Jakieś lagi małe, ale dobrze, trudno. Dobra, zaraz tutaj wrócimy. Musimy znaleźć drewno pierwsze i zrobić mieczyk. Drewno, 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 drewno. Gdzie jest to drewno? Nigdzie nie ma drewna, trochę źle. Potrzebuję jakoś zdobyć deski. O, mam plan. Może w wiosce z domku ukradnę. 300 IQ, co nie? 700 biliardów IQ. Tylko tego drewna tam jest mało, ale jakoś sobie będę musiał poradzić. No, zjem sobie, zregeneruję sobie HP. O nie, robi się noc. Więc będę musiał iść do Netheru i zaraz już zabijać smoka, jak noc jest, bo noc to będzie bardzo trudno. O nie, speedrun to Minecraftu, no nie. Czy jest tutaj jakieś drewno w wiosce? O nie, bo to jest tylko z piasku zrobiona wioska. O, crafting table. Przyda mi się. Albo dobra. Zrobię tak. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Teraz dziu, dziu, dziu. Ile tego ma być? 3 ma być. Bam, bam. Okej, teraz zrobię tak. Resztę zabieram do ekwipunku. I robię tak. Okej.
No teraz zrobię tak. I muszę to zenchantować sobie na coś fajnego. O, fajnie, fajnie. I to też sobie zenchantujemy. Dobra, jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze, powiem. Nie powiem, że jest źle. O nie, creeper, creeper. Dobra, wybuch to dobrze nawet. Teraz muszę zrobić sobie mieczyk. Bam. O nie, diamenty tutaj są, dobra. Bam. Bam, okej. Dobra, gdy już mam ten fajny itemek. Robię tak. Okej, myślę, że zaraz będę gotowy na walkę ze smokiem. O, przydałby mi się łuk, tylko że muszę znaleźć jakiegoś pajączka albo zniszczyć to. Jeszcze dwa. Bam. Bam. Nie. Gdzie to jest? O, tutaj. Ale porobiłem. No, teraz robię tak. Bam. Nie, nie tak. Bam, bam, bam. I bam. Okej, mam łuk. Nie mam strzał, ale trudno się mówi. Może znajdę jakąś po drodze. Dobra, nieważne, myślę, że wszystko mam. Także ja idę zabić smoka. Okej, chodźmy. No, musiał znaleźć wejście do Enteru, tak. Musimy pójść do Netheru szybko, póki jeszcze jest żyjące życie. Wezmę sobie może jedzonko do ekwipunku. O nie, Bobas mnie goni. Goni mnie ten ziemniaczek i to jeszcze na kurczaku. Nie dość, że ten taki niezwykły zombiaczek, tylko ten słodki, jeszcze na kurczaku. To chyba jakieś rare 300 biliardów. O nie, kurczaczki tutaj wychodzą. Aha, teraz mogę zawalczyć to. Nie, jednak nie, uciekam. Nie, on mnie goni! Szybko, bo tutaj jest jeszcze jeden portal. Muszę uciec. Widzę go, widzę go, muszę tam dojść jakoś. Nie, on mnie chce bić chyba. Jest, nie bije mnie. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, zdążę. Ciekawe, co będzie za tym portalem.
No sobie jem jedzonko. Speedrun to Minecrafta. O! O! Chyba znalazłem tak. O, portal do Netheru. Chodzę. Dobra, jestem w Netherze, więc jest dobrze. Teraz muszę się wykopać. Tak. Muszę się wykopać. Okej, także ja się kopię i myślę, że za chwilę smok już nie będzie żyć. O nie, nie mam wody, no to trochę problem. Problem. Nie mam strzał, więc trochę trudno będzie niszczyć ziemniaczki, ale no dobra, trudno. Może jakoś sobie poradzę. Albo nie, jednak nie niszczę kryształków. Robię taktykę speedrunnerka. Patrzcie, jakie speedbridka, ale porobiłem, dobra. No nie, co mam tak mało HP? Teraz jadam to, w razie czego. Bo w sumie czemu nie? O, jakieś itemy tu leżą. O, jakieś picie. O, dużo tego. Kradnę sobie. Jakiś fajny mieczyk, o. I kilofik. Gdzie ten kilofik zniknął? O. Niedawny dotyk, a dobra, trudno. O, netherytowe buty. Założę sobie. Jakaś potka? O. Jaka to tam? No to wizja, to nieważne. Czapeczka, o. Fajnie. Okej. To mi niepotrzebne. Jest coś fajnego. O, jakieś zbugowane coś chyba. O, totemik. Przyda się. Okej, szybko, muszę zabić smoka. Nie! Jem jabłko, jem jabłko. Dobra, zabijam go, zabijam go. Oj, oj. Dobra, speedrun to Minecrafta. O, coś tutaj zbugowany, następny blok, ale dobra, to nieważne, że zbugowany. Trudno się mówi. Jak jest coś zbugowane. Muszę teraz to położyć tam na górze. Nie da się. Jaki poczwarna giereczka z tej gierki. Teraz jem sobie to. Okej.
Teraz muszę zrobić pro place'y. Także zabieram te klocuszki i robię takie pro. Aha, teraz mnie nie bije, ale porobiłem, co nie? Patrzcie na to, doskoczę tam. Jest. Dobra, muszę się z tego zbudować, bo nie mam innego klocka. Okej. Łóżko jest, no to dobrze jest. Teraz on tutaj musi przylecieć, tylko ten nubek. Gdzie ten nubek jest? No, czy niego jakiś? Chodź tu, nubie. Dobra, jaki nub z niego. Jest, ląduje. No nie, wywaliło mnie coś, ale to nieważne. Dobra, jeszcze mi się zbudowała gierka. Szybko, jabłko. Znaczy to coś. Szybko! Jest. No jest kolejna jabłka. Tylko trzeba włożyć jeszcze jedno. Łap! Aha. Ale patrzcie. No nie! Nie gram w tą grę! Okej. Dobrze, także to koniec spidranto Minecrafta.